A witajcie. Dzisiaj druga część krótkiego materiału z cyklu Rekonesans. Chciałbym Wam pokazać jedno z takich ciekawych miejsc, jakie znajdują się w Lubiążu. Celowo nie chcę mówić lokalizacji, ponieważ to miejsce może zostać hmm, zniszczone. Tak, zniszczone. Jest to teren nieopodal klasztoru. W każdym razie można sobie tutaj tylko zobaczyć pewne ciekawe rzeczy. Słuchajcie, sprawa jest taka, że nasi świadkowie, którzy nam udostępnili tą lokalizację, mówią o bardzo ciekawych inskrypcjach na murze, na ścianach. Zobaczcie. Widzicie? To jest wszystko związane z latami powojennymi na terenie Lubiąża już. Istnieją opracowania na temat, na temat podziemia niemieckiego w Lubiążu. Werwolf? Kilka jest nazw, które są oczywiście pomijane. I jedną z takich organizacji, która jest ściśle wpisana w Lubiąż, to jest organizacja, która się nazywała Hirsch Horn, czyli Jeleni Róg. W dwóch książkach jest opisana jako spotkanie kilku młodych chłopców, którzy pod wpływem zrywów, zrywu patriotycznego wtedy założyli organizację, która miała za cel obronę tych ziem przed okupantem, jakim był, jakim byli Rosjanie. W każdym razie trzeba sobie też wspomnieć, że organizacja Hirsch Horn nie była rzetelnie jakby przebadana i w każdym razie Widzicie, wszystkie opisy, jakie znajdują się w dokumentach, pomijają tego typu miejsca, a my po nich chodzimy i, nam wam, i wam pokazujemy, że jednak coś było na rzeczy i to nie były tylko spotkania przy ogniskach, jak nam sugerują pisarze nam współcześni. Oczywiście wszystkie tego typu działania takich organizacji jak Hirsch Horn, jak Werwolf wymagają rzetelnego opracowania, ale proszę też zauważyć, że po wojnie jednak bazowano na świadkach, na zeznaniach świadków. I trzeba sobie zdać sprawę z tego, że niestety, ale takie miejsca jak to często, bardzo często już odejdą w niepamięć, bo ponieważ tutaj już widać, że część tynku odpadła od tej ściany. Ale z tego, co wiemy od świadków, tutaj spotykała się w tej piwnicy, można by rzec, śmietanka fachowców. Skala tego typu zjawisk po wojnie ma też odzwierciedlenie w zeznaniach ludzi. Chciałbym wam teraz opowiedzieć historię, którą usłyszeliśmy od pewnej pani, a która to była bezpośrednim świadkiem tamtych wydarzeń, jako małe dziecko. Ta pani nam opowiadała, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, w godzinach wieczornych, gdy była ona z jej bratem, bardzo małym, wtedy mieli może po cztery pięć lat, yy, przebywali z mamą w domu. I w godzinach wieczornych usłyszeli mocne pukanie do drzwi. Ta matka zostawiła te dzieci w pokoju i sama poszła zobaczyć, co tam jest. Kto tam się dobija tak. I się okazało, że to byli uzbrojeni mężczyźni. Nie mogło, nie chciała ich wpuścić, ale kopniakiem wyważyli drzwi. Te drzwi widziałem osobiście i widziałem, jak są załatane. To jest jakiś jako świadek tego, tamtych wydarzeń. Te drzwi po dziś dzień są załatane deską. Zażądały od matki wydania jedzenia, wydania pieniędzy oraz kosztowności. Matka się bardzo bała i oddała im wszystko, co tam miała w tym swoim posiadaniu. Oni zabrali te rzeczy i poszli, ale co jest charakterystyczne, te osoby porozumiewały się ze sobą po niemiecku, także... Także właśnie, te historie z tamtych lat wymagają jednak szerszego opracowania, chociaż już z biegiem czasu pewne opowieści i świadkowie wymagają weryfikacji. Ale patrząc na takie miejsca jak tutaj, z całą pewnością możemy stwierdzić, że tak zwana historia lat powojennych jednak wymaga rzetelniejszego opracowania, chociaż patrząc na to e, bardzo optymistycznie, no to jednak nie możemy się spodziewać zbyt dużych efektów na tym polu. Niestety, ale czas zaciera ślady. Ludzie niestety umierają. No i bezpowrotnie ginie, ginie ta wiedza, którą my staramy się jakoś to zatrzymać dla Was. Tak, aby to ona jeszcze była dostępna. Także pamiętajcie, w Lubiążu istniała organizacja, która nie była tylko zabawą chłopców, palenie ognisk, zabawą ro-, rogami jelenimi i tak dalej. Oczywiście wiele spraw wymaga potwierdzenia, ale z całą pewnością można stwierdzić, że ich działalność była stricte bardzo mocno przestępcza w tamte czasy.
O namiary na to miejsce nawet nie proście, bo nie chcę go udostępniać. Ja wam przedstawię tam jeszcze w załączniku, postawię wam zdjęcia dwóch książek, które opisują o tych podziemnych organizacjach, jakie miałem, jakie były w Lubiążu, ale to są takie dosyć szczątkowe informacje, za dużo się nie dowiecie. W każdym razie w jednym takim I P N-owskim opracowaniu te organizacje są bagatelizowane. W sobie tam nie dziwię się, bo nie mają dostępnych informacji. W tamtych czasach jednak tego typu rzeczy nie wychodziły szerzej niż poza ten krąg. Trzeba po prostu sobie nazwać wprost, to byli przestępcy, którzy próbowali przetrwać na tym terenie i którzy z całą mocą walczyli, czy to Rosjanami, czy z Polakami, no czy też oczywiście z Niemcami, autochtonami. Taki słynny przykład to Gliniany, tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok, gdzie na środku wioski zostaje zamordowane małżeństwo. Za co? Za ujawnienie prawdy, ale jakiej prawdy? To są opowieści, które jednak funkcjonują gdzieś tam w ludziach, w społeczeństwie, a które są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Takich rzeczy trzeba cały czas wnikliwie wysłuchiwać, słuchać, starać się podążyć tropem tych opowieści, poszukać i można natrafić na takie miejsca jak tutaj. Czyli zawsze te opowieści mają potwierdzenie w terenie i warto sobie zacząć szukać takich miejsc. Ale jak już powiedziałem na początku, my to dostaliśmy od naszych informatorów, ale musieliśmy najpierw do nich dotrzeć w związku z jedną sprawą. Także pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.